Jak nie da się oszukać na złocie, część siódma, weryfikacja, weryfikacja indukcyjna. Ona też wykorzystuje magnesy, tak jak waga magnetyczna, ale korzysta z trochę innego zjawiska fizycznego, a chodzi mi tutaj konkretnie o prawo Lorentza, które mówi o tym, że po umieszczeniu przewodnika, którym złoto przecież jest w polu magnetycznym, powstaje w nim prąd, który z kolei wywołuje pole magnetyczne, które działa w przeciwną stronę, co powoduje, że prawdziwe złoto na zjeżdżalni magnetycznej zachowuje się tak. Zgodnie z tym, co mówiliśmy, złoto nie powinno się do magnesu przyczepić. Jak tu widzimy na zjeżdżalni magnetycznej, złoto sobie spokojnie po takich magnesach zjeżdża. Zobaczymy, co się stanie z Krugerrandem. Krugerrand też sobie spokojnie z takiej zjeżdżalni magnetycznej zjeżdża. Podobnie zresztą srebro. Taką zjeżdżalnię magnetyczną możecie kupić na Mennicy Inwestorów. Jeśli zastosujecie kod dostawa, no to dostawę będziecie mieli zupełnie gratis. A jak już taką zjeżdżalnię będziecie mieli, to możecie przetestować waszą biżuterię ślubną. Jeśli wasza obrączka przyczepi się do magnesu i nie zjedzie swobodnie, no to wtedy wiadomo, rozwód. W ramach ciekawostki sprawdzimy, jak na zjeżdżalnię magnetyczną zareaguje Bitcoin, który jest jedynie pozłacany, a może nawet i nie.